Siad.
Activie codziennie przez 14 dni. Jeśli nie poczujesz różnicy, zwrócimy Ci pieniądze.
Fikołek. Teraz. No, trzeba męczyć się. Ślicznie. Rybko. Siad. Siad. Waruj. Fikołek.
Światowej jakości domu i biura.
No, dawaj, dawaj. Ślicznie.
ActiveJet. Jakość roku 2007.
Siad.
Teraz promocja 300 nagród dziennie.
Waruj.
Więcej na ActiveJet.com.
Waruj, zostań.
Telepizza przedstawia teraz codziennie dwie pizze w cenie jednej.
Zostań. Zostań. Popatrz się tam.
W dostawie i w lokalu.
Popatrz się tam, żabko.
Promocja trwa tylko do 18 listopada.
Ślicznie. O, nie wytrzymałeś.
W cenie jednej wpadniesz do nas czy my do ciebie?
Siad. Siad.
Czy jesteś gotowy na
Siad. To nie był siad. Siad. O, tak.
Sorry, nie szkodzi.
Siad.
Są bowiem leki, w których wzmocniona odporność jest nam szczególnie potrzebna.
Hop.